Cześć! Witam Cię na kanale Gadamy TV. Z tej strony Karolina Kaja. Właśnie ta seria wnętrzarsko-budowlana jest o moich pasjach, o architekturze wnętrz, o designie, budowie domu i nowoczesnych technologiach we wnętrzach, z którymi również mam styczność na co dzień, gdyż wraz z mężem prowadzę firmę zajmującą się automatyką budynkową, czyli tworzeniem inteligentnych domów. Ale dzisiaj nie będzie o inteligentnych domach. Dzisiaj przygotowałam dla Was odcinek o tym, od czego zacząć urządzanie wnętrza, żeby to wnętrze było piękne, spójne, harmonijne i dobrze zaprojektowane. Któż z nas, kto nie zmagał się z ogarnianiem, aranżowaniem własnej przestrzeni, nie stanął przed dylematem, co w tej przestrzeni ma zrobić i jak ma ją zaprojektować. Wiele z nas kompletnie nie ma zielonego pojęcia, od czego zacząć, więc zadajcie sobie pytanie, co Wam się podoba. Ale jeżeli się okaże, że nie umiecie odpowiedzieć na to pytanie, to zastanówcie się nad tym, co Wam się na pewno nie podoba. Na przykład nie podobają Wam się ciemne wnętrza. Nie podobają Wam się płytki na podłodze, bo lubicie chodzić po domu boso, a chodzenie po płytkach nie daje Wam komfortu, bo te płytki są zimne. Nie podobają Wam się wnętrza minimalistyczne, bo te wnętrza wydają Wam się zimne, więc wolelibyście raczej coś bardziej przytulnego. I określając rzeczy, które Wam się nie podobają, nagle zawęża nam się ilość rzeczy, które nam się potencjalnie mogą podobać i spośród nich możemy zacząć wybierać. Drugim, wcale nie mniej ważnym punktem jest ustalenie funkcjonalności we wnętrzu. Pamiętajmy o tym, że zupełnie inaczej będzie wyglądało wnętrze dla singla, zupełnie inaczej będzie wyglądało wnętrze dla pary i zupełnie inaczej będzie wyglądało wnętrze dla rodziny z dziećmi. I nie chodzi tutaj o samą kwestię wielkości danej przestrzeni, ale dopasowania tej konkretnej przestrzeni do potrzeb konkretnych osób. Jeżeli ktoś nie lubi gotować i nie gotuje w domu, bo je na mieście albo korzysta z cateringów, nie będzie potrzebował ogromnej kuchni, która ma super nowoczesny, zaawansowany technologicznie sprzęt, dwóch piekarników na przykład, jakieś mikrofali, płyty z 5 palnikami, bo w jego przypadku będzie to zbędnym wydatkiem, więc kuchnia powinna wtedy stanowić taki element bardziej dekoracyjny niż bardziej użyteczny. Zupełnie inaczej będzie miała się sytuacja w przypadku rodziny z dziećmi, gdzie faktycznie dużo się gotuje, z tej kuchni się korzysta, ta kuchnia musi być dobrze zaprojektowana, musi posiadać odpowiednie sprzęty, żeby praca w tej kuchni była rzeczą przyjemną i żeby odbywała się w sposób dobrze zorganizowany. My zaczynamy dostrzegać własne potrzeby i później te konkretne potrzeby ubierać w konkretne rozwiązania, nie odwrotnie. Na przykład podobają nam się łazienki biało-czarne i podobają nam się bardzo płytki pod kabiną prysznicową, które są bardzo ciemne, ale wiemy na przykład, że jesteśmy ogromnymi estetami i każda plamka na tych płytkach, osad z wody, z mydła czy z szamponu do włosów będzie nas doprowadzał do szału, a nie będziemy codziennie tego czyścić, więc to nie będzie dobrym rozwiązaniem dla nas. Więc warto zastanowić się nad tym, po pierwsze, jak wygląda nasz rytm dobowy, co my lubimy robić w domu, co chcielibyśmy, żeby w tym domu się znajdowało, na jakich elementach nam zależy, czy lubimy pewne rozwiązania, czy ich nie lubimy, czy to będzie nam dobrze służyło. Oczywiście nie wszystko na początku da się idealnie określić, jeszcze tym bardziej, kiedy nie ma się doświadczenia, ale na pewno zadając sobie dużą ilość pytań, jesteśmy w stanie uniknąć jakiejś znaczącej ilości błędów popełnionych w naszym wnętrzu. Cudowny internet, który daje nam miliony odpowiedzi i miliony różnych rozwiązań. I szukając w gąszczu tej całej dżungli inspiracyjnej, możemy natknąć się na elementy, które na pewno się natkniemy na elementy, które nam się będą bardzo podobały, ale pamiętajmy o tym, że jeżeli mamy do urządzania na przykład 60-metrowe mieszkanie, to warto jest szukać inspiracji, które będą korelowały z tą przestrzenią, którą my mamy urządzić. Ludzie często popełniają takie błędy, że szukają inspiracji w przestrzeniach, które są nieadekwatne do przestrzeni, którą urządzają. Czyli oglądają domy, które mają 400-500 metrów kwadratowych, które mają antresole, ogromne okna od sufitu do podłogi i zdecydowana większość rozwiązań, które mamy na takiej przestrzeni, nie będzie spełniała swoich funkcji na innej przestrzeni, na naszej przestrzeni, na tych 60 metrach kwadratowych. Zupełnie inaczej wyglądają tam meble, bo mają one inne gabaryty i przez te gabaryty też inaczej wyglądają. Jest zupełnie inna funkcjonalność pewnych rzeczy, pewnych rzeczy w ogóle nie musi być, a inne muszą być. Dlatego pamiętajmy o tym, żebyśmy szukali inspiracji, które będą adekwatne do przestrzeni, którą my mamy urządzać. Popełnicie mniej błędów, będziecie mieli zdecydowanie lepszy obraz tego, jak ta przestrzeń może być zaaranżowana i będzie to zdecydowanie bardziej miarodajne. Jeżeli już znaleźliśmy całe mnóstwo fantastycznych inspiracji gdzieś w czeluściach internetu albo faktycznie gdzieś byliśmy w jakimś miejscu, coś nam się wyjątkowo podobało, warto jest robić moodboard. Co to jest moodboard? Moodboard to jest taka mapa inspiracji, tego, co Wam się podoba, mapa myśli, jakiejś wizualizacji.
Robicie sobie katalog na przykład na swoim komputerze czy na telefonie, do którego wrzucacie wszystkie elementy, które Wam się podobają. Wybieracie sobie już później z tej całej setki na przykład elementów konkretne elementy, które chcielibyście zastosować do Waszego wnętrza i te elementy układacie jeden obok drugiego. Może się okazać, że te elementy pojedynczo są przepiękne i wyglądają fantastycznie, ale kiedy zestawicie je jeden obok drugiego jako elementy, które mają tworzyć Waszą przestrzeń, one już wcale tak dobrze ze sobą współgrać nie będą i nie będą wcale tak dobrze wyglądać. Unikniecie popełnienia błędów z dokonywania niewłaściwych wyborów, wydawania pieniędzy i kupowania rzeczy, które będą w danej przestrzeni w zestawieniu z innymi elementami źle wyglądały. Na przykład wybieracie konkretną kanapę, która Wam się podobała, do tego stolik kawowy, szafkę RTV, jakiś dywan i na przykład jakieś elementy na ścianę. I zestawiacie je jeden obok drugiego i widzicie, aha, dobra, to to są rzeczy, które mają znaleźć się u mnie w salonie i teraz dzięki temu moodboardowi widzę, że one albo fajnie ze sobą wyglądają, albo niekoniecznie. Na pewnym etapie urządzania Waszej przestrzeni przyjdzie czas na wybór odpowiednich kolorów, kupowania odpowiednich farb i jakichś dodatków, ustalania, w jakim zarówno i klimacie chcielibyśmy, żeby ta przestrzeń była urządzona, ale również wybieramy konkretne kolory. Jeżeli decydujecie się na połączenie jakichś kolorów, to pamiętajcie o proporcjach malejących. Ja nie jestem zwolennikiem robienia przestrzeni w proporcjach 50 do 50, czyli na przykład wybieramy sobie kolor biały i kolor szary i robimy 50% bieli, 50% szarości. Uważam, że zdecydowanie lepiej jest robić proporcje malejące, czyli mamy wybrany kolor podstawowy i później mamy kolor dopełniający albo kolory dopełniające w proporcjach malejących. Czyli na przykład jeżeli mamy trzy kolory, jak biały, szary, złoty, mamy 70% bieli, 20% szarości i 10% złota. I wtedy wchodząc do takiej przestrzeni, my widzimy, że tu jest bardzo dobra równowaga między wszystkimi elementami. Jest dobra równowaga kolorystyczna, to wszystko jest spójne, jest bardzo dobrze zrównoważone i zachęcam Was do tego, żebyście również tej zasady się trzymali, bo wtedy macie większą gwarancję na to, że Wasza przestrzeń będzie dobrze zaprojektowana. Styl we wnętrzu. To kolejna bardzo, bardzo istotna kwestia, również taka kwestia związana z początkiem aranżowania naszej przestrzeni, kiedy musimy określić właściwie, jak chcielibyśmy, żeby ta przestrzeń wyglądała. Zdecydowanie jestem zwolennikiem tego, żeby przestrzeń była spójna stylistycznie i kolorystycznie, czyli każde pomieszczenie jest w tej samej stylistyce.
Nie radziłabym nikomu, żeby robił taki miszmasz stylistyczny na jednej przestrzeni. Na przykład mamy salon urządzony w stylu loftowym, do tego mamy kuchnię urządzoną w stylu klasycznym, łazienkę w stylu minimalistycznym, a sypialnię w stylu boho. I okej, każde z tych pomieszczeń może być osobno pięknie zaprojektowanym i dobrze zaprojektowanym pomieszczeniem, ale one na jednej przestrzeni nie będą dobrze ze sobą wyglądać, bo wchodzimy nadal na jedną zamkniętą przestrzeń i mamy takie wrażenie takiej totalnej przypadkowości, że coś tu ze sobą coś ze sobą nie współgra, coś do siebie nie pasuje, to nie jest ujednolicone stylistycznie, więc warto się nad tym zastanowić, że jeżeli decydujemy się na wybór jednego konkretnego stylu albo na przykład te style mieszamy ze sobą, to konsekwentnie we wszystkich pomieszczeniach. Oczywiście wyjątkiem od tego zawsze jest to, że Wam się to podoba i Wy się dobrze w tym czujecie, bo pamiętajcie o tym, że wnętrze urządzacie dla siebie, a nie dla kogoś. Więc jeżeli komuś takie rozwiązanie pasuje, to okej, on ma się w tej przestrzeni dobrze czuć. I teraz mój absolutnie ulubiony punkt, który jest związany z ogarnianiem przestrzeni, czyli ponadczasowa baza, ponadczasowa przestrzeń. Ponadczasowa przestrzeń to taka przestrzeń, do której wchodzicie po latach i ta przestrzeń nadal robi na Was ogromne wrażenie. Wchodzicie i nadal z upływem 10-15 lat jest ten efekt wow. Ja osobiście uwielbiam takie wnętrza, znam takie wnętrza, widziałam takie wnętrza, nie jest to wcale łatwe do zrobienia, ale można. Ale jak to zrobić? Myślimy o tym, że mamy takie elementy stałe we wnętrzu, jak na przykład podłogi czy ściany. I to są takie elementy, które również mogą wpływać na stylistykę wnętrz, stanowiąc piękne tło do zmian. Decydujemy się na przykład na ponadczasowe rozwiązanie, jeżeli chodzi o kwestię podłogi, czyli drewno, które jest materiałem bardzo ponadczasowym, jakieś płytki, które również w perspektywie kolejnych lat będą dobrze wyglądały. Nie jestem zwolennikiem urządzania przestrzeni, jeżeli chodzi o takie elementy trwałe, takie elementy stałe, sugerując się taką chwilową modą wnętrzarską, bo o ile łatwiej jest nam chociażby wymienić kanapę, o tyle trudniej jest zbić na przykład płytki w całym domu. Więc to są takie elementy, które warto przemyśleć i warto zrobić w taki sposób, żeby one były ponadczasowe i żeby one w perspektywie upływających lat nadal dobrze wyglądały. I ponadto, jeżeli po jakimś czasie stwierdzimy, że właściwie chcielibyśmy zmienić stylistykę tego wnętrza, to zmieniając jakąś część mebli, to te podłogi i te ściany nadal z tymi różnymi stylistykami będą pięknie współgrać i pięknie się komponować i nie doprowadzimy do żadnego dysonansu, Nie doprowadzimy do takiej sytuacji, że coś do czegoś nie pasuje, albo będzie to wymagało dużego remontu, dużego nakładu i pracy, i finansów, więc tutaj te ściany i podłogi fajnie, kiedy są takim elementem bardzo, bardzo ponadczasowym. Oczywiście super, kiedy macie też meble w takiej stylistyce, że decydujecie się na takie rozwiązania, takie kolory i takie materiały i faktury, które również z upływem lat będą dobrze wyglądały. Więc mając tą ponadczasową bazę, możemy się bawić tymi dodatkami i tworzyć zupełnie nowe, fantastyczne aranżacje w naszych wnętrzach, które będą nas bardzo cieszyły. I teraz punkt, który jest powiązany z poprzednim punktem, który omawiałam. I chodzi tutaj o zrównoważoną, dobrze zrównoważoną przestrzeń. Jeżeli decydujecie się na to, że macie bardzo zdobioną podłogę, tam się dużo dzieje na przykład na tych płytkach, są jakieś żyły, są jakieś przetarcia, jakaś nierówna faktura, jest jakieś kilka odcieni, macie na przykład jakieś mozaiki, macie płytki w stylu greckim na przykład, czy hiszpańskim, które są bogato zdobione i one są kolorowe, albo nawet nie są kolorowe, ale tam tych elementów na tych płytkach jest sporo, to zdecydowanie radziłabym robić ściany, które są już takie stonowane, spokojne, raczej tam się za dużo nie dzieje, po to, żeby ta przestrzeń była dobrze zrównoważona. I odwrotnie, kiedy chcecie, żeby na tych ścianach się dużo działo, bo robicie na przykład jakieś tapety, jakieś tynki strukturalne, jakieś faktury na ścianach, to raczej ta podłoga powinna być podłogą, która jest taka przytłumiona, przygaszona, jest bardziej jednolita. Tak samo ma się w przypadku mebli, bo to nie chodzi tylko o kwestię ścian czy podłóg, ale na przykład jeżeli decydujecie się na kanapę, która jest bogata w jakieś różne wzory, no to raczej na przykład dywan już bym zrobiła bardziej gładki. Nie brałabym fotela, który jest w inne wzory na przykład też bardzo bogaty, tylko starała się równoważyć tą przestrzeń. Jeżeli są jakieś elementy bogate, to drugi element jest bardziej spokojny. Więc pamiętajcie o tym, dobierając nie tylko dodatki w Waszym wnętrzu, nie tylko meble, ale również ściany i podłogi. Tu wszystko naprawdę ma duże znaczenie.